Kolejne pytanie, które gdzieś się czasami pojawia odnośnie lektury Pisma Świętego, ponieważ wielu ludziom troszeczkę mylnie wydaje się, że jak tak nos wsadzą w Pismo Święte, tak wyczytają wszystko, wszystko, no to wtedy, że tak powiem, odkryją całą prawdę. Tak nie jest, ponieważ wiemy, że nie wszystko było zapisane. Tu jest zapisane w tej księdze to, co było najważniejsze, to, co było esencjalne i to, co jest wystarczające. Ale pamiętajmy o tym, że tak jak y, później wiemy, że apostołowie no nie mogli wszystkiego spisać, najpierw <clears throat> Słowo Boże, zanim zostało spisane, to wiemy, było głoszone, przekazywane z ust do ust. A jeżeli było przekazywane z ust do ust, to musiało wypływać z wnętrza człowieka, więc serca, z umysłu, z duszy człowieka. I dlatego to Słowo Boże najpierw musiało tam stać się obecne, po to, żeby było głoszone i dopiero później spisane w tekście. Wiemy to z y, historii, że człowiek od razu no nie zapisywał wszystkiego. Słowo miało oczywiście wtedy właśnie tę wartość, że było, gdy było wypowiadane, ono wtedy już zaistniało. Oczywiście tutaj nie chodzi o to, żeby przechodzić całą historię piśmiennictwa, bo wiemy, że najpierw były wyrywane pewne, wyryte, można by powiedzieć, pewne teksty czy symbole na kamieniach, później na glinianych tabliczkach w przeróżny sposób, później gdzieś na skórach zwierzęcych, dopiero później gdzieś tam wynaleziono papier czy papirus, jak by tutaj ktoś wolał, i jak gdyby ta ewolucja, ten rozwój przebiegał tak, że dzisiaj możemy z łatwością mieć kawałek kartki papieru, długopis, ołówek i po prostu zapisać sobie to, co chcemy. Niemniej jednak właśnie to świadczy o tym, że Słowo Boże zawsze najpierw było głoszone. Głoszone, docierało do uszu. I teraz jak znalazło się w sercu człowieka? A właśnie tutaj jest to, to co jest podstawowe. Ponieważ możemy powiedzieć bardzo wiele pięknych słów, nawet można by powiedzieć prawdziwych, ale wiele razy zdarza się, że z tego niewiele zapamiętamy, a z tego, co zapamiętamy, niewiele jesteśmy w stanie pokochać, czyli tak uczynić swoim, bo tutaj by o to chodziło. I dlatego Słowo Boże to jest to słowo, które Pan Bóg zasiewa bezpośrednio w sercu człowieka, które to Słowo Boże jest pokochane przez człowieka, ponieważ Słowo Boże jest miłością i wymaga tej samej odpowiedzi. Później niejako przetworzone przez umysł i później wypowiadane, tak żeby dotarło, również było przekazywane innym. I tak było oczywiście ze Starym Testamentem, który najpierw funkcjonował jako przekaz ustny, dopiero później był zapisany, także pamiętajmy o tym, żeby nie robić Boga z tekstu.
Bo tekst nie był pierwszy. Pismo nie było pierwsze. Słowo, Słowo było pierwsze. I teraz przechodząc już do Nowego Testamentu, historia tak naprawdę jest podobna. Bo to nie jest tak, że Syn Boży na przykład po chrzcie w Jordanie, czyli Jezus Chrystus, mówi: słuchajcie, to zapraszam was do mojej biblioteki albo do mojej księgarni, teraz będziecie mogli sobie kupić na przykład Ewangelię według świętego Mateusza, albo Ewangelię według świętego Jana, albo już z wyprzedzeniem listy świętego Pawła, czy nawet Dzieje Apostolskie, no bo ja jako Bóg przecież to wszystko wiem, co będzie, ja już to spisałem. Nie. Tu jest właśnie ten moment kluczowy do tego, aby pojąć, o co chodzi ze Słowem, ponieważ my Słowo kojarzymy jako dźwięk. I właśnie, zanim cokolwiek zostało nawet wypowiedziane, zanim cokolwiek było głoszone. Święty Jan to bardzo pięknie wyraża. Jam jest, ja jestem. Wiele razy Chrystus tak odpowiadał w różnego rodzaju dyskusjach czy w różnych momentach. Ja jestem, a więc najpierw była obecność. Najpierw była obecność Syna Bożego, Słowa wcielonego, Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela i Odkupiciela. Później, można tak powiedzieć, było to głoszone. Później było to głoszone. A więc otwierały się usta Chrystusa, który głosił nadejście Królestwa Bożego. Wielu ludziom otwierały się wtedy uszy. Oni to przesłanie przyjmowali. Oczywiście nie wszyscy. Tak samo nie wszyscy z tych, którzy to usłyszeli, przyjęli to słowo, bo wiemy też to z Ewangelii według świętego Jana, że nie wszyscy przyjęli. Jeszcze mniej potrafiło to Słowo Boże pokochać, a ci, którzy pokochali, a więc przyjęli to Słowo Boże, nie wszyscy też mieli później odwagę, aby je głosić. I teraz dopiero wtedy, gdy to Słowo było, Boże było już głoszone, dopiero później zaczęto je spisywać właśnie po to, żeby to Słowo Boże mogło się rozprzestrzeniać łatwiej, szybciej i pewniej, bo wiemy, że pamięć ludzka często jest zawodna i dlatego zaczęto to spisywać. A więc tekst pisany w tej postaci, jaką mamy teraz, to już wiadomo, jest cała kwestia pewnego rozwoju yy, introligatorskiego, można by tak powiedzieć, piśmiennictwa, tłumaczenia później na różne języki, również na języki nowożytne, tak samo na język polski, czy jakikolwiek inny język, czy dialekty nawet, bo i takie tłumaczenia też się zdarzają, mają swoje doskonałości i swoje niedoskonałości, ale pamiętajmy o tym, że Pismo Święte nie było pierwsze.